Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie. Eee, no nastawię jasno. Aha, to było to. <clears throat> To się latało tak. I kolejny raz śmigamy z... Z, z, z Rocket Birdsami. Nie będę kłamał, że się robi coraz ciężej, nie ze względu na to, że jest trudno. A, nic nie gada. Tylko ze względu na to, że ta gra po prostu jest troszkę bardzo irytująca. Właśnie pomyślałem sobie, że wypadałoby napisać recenzję na Steamie. Taką mini recenzję dla znajomych na zasadzie nic wielkiego. E, która by zawierała mniej więcej to, że jeżeli ktoś lubi Abe Odyssey, Oddworld i tak dalej, albo Another World, wow, to nie. To polecam pograć w Abe Odyssey albo w Oddworlda akurat. Ta gra ma bardzo fajną fabułę. Wow! No, da się to wyłączyć, tak? Ta gra ma fajną bardzo fabułę i grafika ma ekstra, a muzyka po prostu wymiata. Problemem tej gry jest po prostu gameplay. Tragicznie słaby gameplay. I to dowodzi tylko tego, że grafika, muzyka i bla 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 bla. Nie, nie, nie. Rakiety to jest zło. <clears throat> Dowodzi... <clears throat> Ta gra dowodzi tylko tego, że grafika, muzyka i fabuła w grach to nie wszystko, liczy się to, jak się gra. A w tej grze się naprawdę cienko gra. Staram się mieć pozytywne nastawienie, żeby nie było. Bardzo się staram mieć pozytywne nastawienie. Kurde. Myślałem, że się minimalnie minę. Aj, nie udało się złapać.
No. Nie powiem, żeby było lepiej. <laughs> Aha, tam jeszcze coś żyje, tak? O, i co tu się... A no dobra, jest. Yeah! A jakie niespodzianki tu będą na nas czekały? Jest mroczno, jest ciemno. Jest tak samo jak na poprzednim sterowcu. Mam radioaktywny jogurt na plecach. Mhm. Nie da się tędy przejść. Bridge deployment. Ekstra. Seriously? Damn it! Co, nawet nie mogę sobie polecieć? Nic. Dobra, jako że przeszliśmy jedną planszę przynajmniej, to uznajmy, że nie chcę się z tym użerać. Na tyle pozytywnego nastawienia do tej gry mam, że mogę przejść po jednym kawałeczku. Co, starczy na dzisiaj, nie? Nie można za długo o tych ptakach. Muszę wymyślić inną grę na to miejsce, bo to jest po prostu le genois. Dziękuję za uwagę i hej! Ja wiem, ja wiem, to był tani trik, to był tandetny trik, ale z drugiej strony jak pomyślę, że mam się użerać ze sterowaniem, które polega mniej więcej, widać moją rękę, naciskam. O tak. No, nie wiem, czy widzicie tą responsywność. Od naciśnięcia mojego palca do momentu, aż kurak wykona obrót, to po prostu w tych warunkach, w tych warunkach nie da się tworzyć cudów, nie. Nie.